Chodźcie. Zobaczcie, co my tu mamy. Pa, pa, pa. Zobacz. Ludzie kośle. Wiersz Józefa Czechowicz'a. Żałoba. Że pod kwiatami nie ma dna, to wiemy. Gdy spłonie zórz ogniwa kra, wszyscy uśniemy. Będzie się toczył wielki grom z niebiaskich lewad, z kaczuszką przykwakającą. Będzie się toczył wielki grom z niebiaskich lewad na młodość pól, na cichy dom, w mosiężnych gniewach świat nieistnienia skryje nas wodnistą chustą. Zamilknie czas, potłucze czas owale luster. Póki się toczy trwania mus przez godzin upływ, niech się nie stanie, by ból rósł, wciąż nas w supły. Chcemy śpiewania gwiazd i raw, lasów pachnących bukiem, świergotu rybitw dnących staw i dzwonów, co jak bukiet. Chcemy światłości muzyk Twych, dźwięków topieli, jeść da nam takt, pić da nam rytm i da się uweselić. Którego wzywam tak rzadko, Panie bolesny, skryty w firmamentu konchach, nim przyjdzie noc ostatnia, od żywota pustego, bez muzyki, bez pieśni, chroń nas.
Jesteśmy pod pomnikiem właśnie tutaj pandemicznym z XVII wieku, z jednych z pandemii dżumy w Kłodzku i pożaru, który strawił miasto. Też miejsca symbolicznego dla mnie z powodu utraty obu rodziców. Miejsca, które się stało takim jakby niekonwencjonalnym miejscem pamięci dla mnie.